Dzień dobry. Ja przez wiele lat nie jeździłem samochodami typu pick-up i oto w tym roku, dosłownie w odstępie kilku tygodni, trafiły nam się dwa tego typu samochody osobowo-dostawcze, bo tak chyba należy rozumieć nazwę pick-up. Pewnie pamiętacie, że niedawno Wam pokazywałem Forda Rangera w wersji Raptor, to właśnie też był pick-up, a teraz w MOTO TOYA goszczę Volkswagena Amaroka. Nieprzypadkowo mówiłem o tych dwóch modelach w tym roku, ponieważ one mają wiele wspólnego. Amarok, który był oryginalnym modelem Volkswagena, pojawił się w roku dwa tysiące dziewiątym. W dwa tysiące szesnastym odmłodzono ten samochód, ale już drugą generację przygotowaną na rok dwa tysiące dwudziesty drugi yy, przygotowano wespół z inżynierami Forda. I myślę, że tu nie ma żadnej ujmy dla Volkswagena, że skorzystał z pomocy kolegów yy, z amerykańskiego koncernu, ponieważ jak się yy, powszechnie wie, yy, Amerykanie, a Ford w szczególności, mają bardzo duże doświadczenie w konstruowaniu tego typu samochodów i myślę, że jeżeli to niezbyt dużo kosztowało, a pewnie tak było, no to Volkswagen poszedł bardzo dobrą drogą, korzystając z pomocy tych, którzy naprawdę na tego typu autach się znają. Dlatego oba modele, Ranger i Amarok, mają sporo wspólnego, ale gdy się tak bliżej przyjrzałem temu, którym jeździłem kilka tygodni temu, i Amarokowi, to wydaje mi się, że mimo wszystko jednak poza jakby y, typem samochodu y, te modele sporo się różnią. Y, łączy je na pewno mm, wspólna płyta podłogowa. To jest rzecz właśnie, którą przygotowali Amerykanie. Y, myślę, że jeszcze później znaleźlibyśmy kilka detali drobniejszych, a to w wyposażeniu, a to w jakichś funkcjach obecnych na pokładzie tego modelu, ale generalnie to Volkswagen później do tego projektu fordowskiego naprawdę sporo własnych pomysłów włączył i w ten sposób mamy oto Amaroka, który jest proponowany na rynku europejskim, a podobnie jak jego, no powiedzmy, bliźniak Ranger powstaje w Republice Południowej Afryki. Ten samochód jest w kolorze czerwonym nieprzypadkowo, ponieważ jest to wersja Pan Americana. Ono właśnie wiąże się i jakby wyróżnikiem tej wersji jest właśnie czerwony kolor nadwozia. Jest jeszcze nieco skromniejsza wersja Style i te Style Amaroki są zawsze malowane na czarno. Jest jeszcze bogatsza Aventura i ona z kolei występuje wyłącznie w nadwoziu w kolorze niebieskim, granatowym.
Amarok w Polsce w tej chwili, ta jego druga generacja, jest oferowany wyłącznie z jednym silnikiem, nie ma żadnego wyboru. Tutaj mamy tylko trzylitrowego, sześciocylindrowego turbodiesla o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych i uwaga, aż sześciuset newtonometrach maksymalnego momentu obrotowego. To bardzo dużo, bo to jest samochód dosyć ciężki, on tak jak tutaj stoi, to waży około dwóch i pół tony, a jeżeli jeszcze coś włożymy mu na pakę, a można tu włożyć od prawie ośmiuset kilogramów do nieco ponad tysiąc, więc wtedy naprawdę jest to ciężki samochód. Ale ten motor doskonale sobie z tym radzi. Mało tego, producent podaje, że przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w przypadku Amaroka najnowszej generacji to niespełna dziewięć sekund, a jego prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Oczywiście pewnie znajdą się kierowcy, którzy będą chcieli zobaczyć, czy <laughs> rzeczywiście Amarok tak dynamicznie rusza do przodu, ale generalnie w codziennej eksploatacji ani ta prędkość maksymalna, ani to depnięcie w pedał gazu nie jest nam potrzebne, bo on w normalnych warunkach zachowuje się naprawdę bardzo przyzwoicie. I co ciekawe, od razu powiem, że nie jest wcale taki paliwożerny, bo przy jeździe zgodnej z przepisami w trybie eko yy, średnie moje spalanie w przypadku tego modelu wynosiło y, nieco ponad dziewięć litrów, dziewięć pięć, dziewięć sześć czasami. Y, Natomiast jeżeli jeździłem troszkę dynamicznie i głównie w mieście, czego y, tej wielkości samochód nie lubi, no to wtedy spalanie wychodziło dwanaście, jeżeli wjeżdżałem w teren, to nawet piętnaście litrów. Amarok tej generacji został skonstruowany jakby pod oczekiwania dwóch typów użytkowników. Pierwsze to, to auto ma być klasycznym wołem roboczym, jak to się mówi brutalnie, i on się doskonale do tego nadaje, ale także pewnie znajdą się kierowcy, i będzie ich wcale nie mało, którzy chcą wykorzystywać takie auto, które ma i dużą kabinę, i całkiem sporą i wytrzymałą skrzynię ładunkową do uprawiania e, swojej ulubionej dyscypliny sportu, czyli jakby dla kierowców z określonym stylem e, życia. I ten samochód właśnie między innymi pod tym kątem przygotowywano o, te trzy wersje, o których wspominałem wcześniej. Doskonale sobie z tym wszystkim daje radę. Wersja Panamericana jest taka jakby najbardziej nastawiona na poruszanie się w terenie, bo oczywiście to auto jest na ramie, ma napęd przenoszony na wszystkie koła, jest kilka trybów jazdy, można różnie kombinować, z przeniesieniem napędu na cztery koła, tylko na tył. Jest oczywiście reduktor międzyosiowy i jest także centralny mechanizm różnicowy, który no oczywiście zwiększa dzielność tego samochodu w terenie. Ja tutaj przygotowałem tę projekcję, to opowiadanie o tym samochodzie wtedy, kiedy on stoi na twardym gruncie, po to, żebyście mogli zobaczyć, jak to auto naprawdę jest duże i nadwozie ma ponad pięć metrów trzydzieści centymetrów i jak solidne. No wystarczy spojrzeć tutaj z tyłu nie tylko na te koła, ale także na całe zawieszenie i tu od razu powiem, że w przypadku Rangera, tego bliźniaczego modelu, z tyłu są amortyzatory i sprężyny. Natomiast tu jest klasyczny resor piórowy, co muszę powiedzieć, skutkuje tym, że zachowanie się przy jeździe tym samochodem no, jest troszeczkę mniej komfortowe niż Rangera, który ma taki bardziej osobowy typ zawieszenia z tyłu. Ta skrzynia ładunkowa, jak mówiłem, może pomieścić sporo. Ma tutaj w tej wersji elektryczną roletę, która zasuwa się i otwiera w zależności od tego, czy chcemy nią coś transportować e, takiego mniejszego, żeby się tu schowało, czy też możemy e, coś wystającego ponad obrys e, tej skrzyni. E, Widziałem kilkakrotnie Amaroki tutaj z bardzo fajnie zabudowaną tylną częścią nadwozia, to właśnie szczególnie wtedy, kiedy ktoś e, używa tego auta na przykład e, do świadczenia usług geologicznych, albo jakiś e, elektryk, który gdzieś tam wjeżdża e, konserwować linię energetyczną w terenie, więc to wszystko tu w tym samochodzie jest. Oczywiście nie są to tanie rzeczy, bo Amarok, tak jak tutaj stoi, kosztuje grubo ponad trzysta tysięcy złotych brutto. Netto jest to oczywiście odpowiedni procent taniej, ale wtedy zyskujemy samochód, który oprócz tego w Polsce, że jest sprzedawany tylko z jednym silnikiem, jest sprzedawany wyłącznie z taką pięcioosobową wydłużoną kabiną, a do tego wszystkiego jest zapewniony tutaj standard podróżowania no, na poziomie średniej klasy auta osobowego. Mówiąc o tym komforcie Amaroka godnym auta osobowego, myślę przede wszystkim o jakości wykończenia. Tu jest wszędzie skóra ekologiczna, jest bardzo bogaty zestaw systemów wspomagających kierowcę, które bardzo się przydają także w jeździe w terenie. Myślę tutaj na przykład o kamerach trzysta sześćdziesiąt stopni, specjalnych kamerach monitorujących to, co się dzieje przed samochodem. Jest klimatyzacja dwustrefowa, wygoda foteli oraz ergonomia tego wnętrza także nie, nie, nie mają żadnych minusów, a zatem decydując się na Amaroka, wiedząc, do jakiego typu zadań ten samochód jest przeznaczony, no można spodziewać się, że to, czego oczekujemy od auta typu pick-up, właśnie w tym modelu bez problemów znajdziemy.